Siedem miejsc w Europie, które wciąż są niebezpieczne i dlaczego. Miejsce siódme. W Dzierżysławiu na Opolszczyźnie znajduje się stara kopalnia gipsu, częściowo zalana wodą, na niektórych poziomach całkowicie pozbawiona tlenu. Miejscowi od lat opowiadają o krowach wessanych pod ziemię, budynkach osiadających w ciągu nocy, drogach zapadających się bez ostrzeżenia. To nie legendy, tylko udokumentowane przypadki potwierdzone przez geologów. Kopalnia nieustannie zapada się, tworząc kolejne zapadliska, a pod powierzchnią kryją się labirynty korytarzy wykutych w gipsie i komory o nieznanych rozmiarach. Niemcy prowadzili tam wydobycie przez dziesięciolecia, zostawiając kilometry tuneli, część zalana, część zawalona, część otwarta, lecz niedostępna, bo mapy niepełne, dokumentacja zaginęła. Wejście bezwzględnie zabronione. Brak tlenu oznacza śmierć w kilka minut. Lodowata woda sprawia, że nawet ratownicy nie mogą tam wejść. Legenda głosi, że Niemcy ukryli tam tajną broń lub skarby, ale dostęp fizycznie niemożliwy. Kolejne zapadliska to kwestia lat. Kopalnia żyje własnym rytmem, systematycznie zjadając grunt. A na pierwszym miejscu dowiecie się, co leży na dnie morza, po którym pływają statki z milionami turystów i dlaczego stanowi to śmiertelne zagrożenie dla całej Europy. Miejsce szóste. Fort d'Aubervilliers. Na przedmieściach Paryża przez dziesięciolecia krył śmiertelne niebezpieczeństwo stworzone przez najwybitniejszych naukowców XX wieku. W latach 20. i 30. ten stary fort przekształcono w tajne laboratorium, gdzie Maria Skłodowska-Curie prowadziła przełomowe eksperymenty z rudą uranu, nie wiedząc, jak śmiertelnie niebezpieczny materiał przechodzi przez jej ręce. Ruda przywożona z kopalni Jachimow w Czechach, Skłodowska-Curie potrzebowała ton surowej rudy, by wyizolować kilka gramów czystego radu i polonu. Po jej śmierci fort przejęła armia francuska, która w latach 50. prowadziła eksperymenty z solą radu 226, przygotowując się do testów jądrowych w Algierii. W latach 90. ktoś przeprowadził pomiary promieniowania. Wyniki alarmujące. Odkryto 61 beczek z cezem 137 i radem 226 oraz kilkaset kilogramów skażonego materiału.
Rozpoczęto wieloletnią dekontaminację, ale ślady pozostały. Metalowa klamka do laboratorium Skłodowskiej-Curie emituje około 1,5 mikrosiewertu na godzinę, podobnie jak drewniane oparcie krzesła, na którym noblistka codziennie siadała. Jej osobiste notatki do dziś tak radioaktywne, że przechowywane w ołowianych pojemnikach. Miejsce piąte. 26 kwietnia 1986 roku, godzina 1:23. Eksplodował reaktor numer 4 w Czarnobylu. Chmura radioaktywna poleciała na północ przez Białoruś i Skandynawię, by w ciągu dni pokryć prawie całą Europę. Największą dawkę otrzymał las oddalony 2 kilometry od reaktora. Sosny w ciągu godzin zaczęły umierać. Ich igły z zielonych stały się rudawo-czerwone. Całe hektary lasu nabrały koloru rdzy. Czerwony Las. Władze sowieckie podjęły decyzję, że las musi zniknąć, więc likwidatorzy otrzymali rozkaz zrównania go z ziemią przy użyciu buldożerów, ścięcia drzew, zakopania w rowach i zasypania piaskiem. Po kilku dniach prac pojawił się problem. Z gleby przeożywanej przez maszyny wydobywały się gigantyczne dawki promieniowania. Radioaktywny pył unosił się w powietrze tak, że operator buldożera w ciągu godziny otrzymywał dawkę wielokrotnie przekraczającą roczną normę. Ludzie masowo chorowali. Projekt przerwano, choć oficjalnie ogłoszono sukces. Dziś Czerwony Las to martwy teren, gdzie wyrosły nowe drzewa, ale pod glebą leżą szczątki starego lasu, a poziom promieniowania w najgorszych punktach osiąga 1 rentgen na godzinę, 1000 razy więcej niż naturalne tło. Ponad 90% skażenia w glebie pełnej cezu 137, strontu 90 i plutonu, który ma czas połowicznego rozpadu 24 tysiące lat. W lesie można znaleźć mikroskopijne cząstki z wnętrza reaktora, ledwo widoczne, ale śmiertelnie niebezpieczne. Dozymetr wykrywa przy nich 170 milisiewertów na godzinę, prawie milion razy więcej od normalnego tła. 15 minut w pobliżu takiej cząstki to dawka przekraczająca roczną normę. Godzina oznacza poważne uszkodzenia organizmu. Miejsce czwarte. Morze Północne rozciąga się między Wielką Brytanią a kontynentem na powierzchni przekraczającej 570 tysięcy kilometrów kwadratowych. Jedno z najbardziej pracowitych i niebezpiecznych akwenów świata.
Rodzina Henka Buitiesa łowi na tych wodach od 11 pokoleń, tracąc wielu członków. Pradziadek zginął podczas sztormu wraz z synem, dwóch wujów babci również zginęło na morzu. To nie wyjątki, to statystyka dotykająca rodziny rybackie od wieków. Morze charakteryzuje się ekstremalną zmiennością pogody. Warunki zmieniają się w ciągu godzin, przynosząc silne wiatry i gwałtowne fale. Południowa część ma głębokość zaledwie około 30 metrów, więc podczas sztormów fale dosięgają dna i wyrzucają ogromne ilości piasku na pokład, drastycznie zmniejszając stabilność statków, a fale są krótkie, gwałtowne i następują szybko po sobie, przez co statek nieustannie się kołysze. Henk pamięta noc, kiedy podczas sztormu wciągał sieci i zobaczył zbliżającą się falę większą od innych. Uderzyła z przerażającą siłą w tył kutra, wyginając stalową belkę, na której wisiały sieci, co groziło katastrofą, bo sieć mogła owinąć się wokół śruby napędowej. Zachodnie wybrzeże Jutlandii nosi nazwę Żelaznego Wybrzeża z powodu braku naturalnych portów. Setki statków w ciągu wieków rozbiło się o brzeg, zostawiając wraki na dnie jako dodatkowe zagrożenie. Temperatura wody nawet latem spada poniżej 10 stopni. Człowiek w wodzie doświadczy hipotermii w ciągu minut. Lucy Bricheno, oceanograf, wyjaśnia, że unikalny charakter fal wynika z faktu, że morze otoczone lądem z wielu stron, więc fale koncentrują energię na mniejszym obszarze. Modele klimatyczne sugerują, że morze może stać się spokojniejsze, ale sztormy będą groźniejsze. A Morze Północne, choć nie najbardziej burzliwe, jest akwenem intensywnie uczęszczanym, przez co więcej ludzi doświadcza jego śmiertelnego niebezpieczeństwa.
Miejsce trzecie. W maju roku 2025 mała alpejska wioska Blatten w szwajcarskim regionie Valais stała się sceną dramatycznych wydarzeń pokazujących, jak szybko natura potrafi zniszczyć ludzkie osiedla.
19 maja geolodzy wykryli, że lodowiec wiszący nad wioską stał się niestabilny, bo wieczna zmarzlina topiła się w zastraszającym tempie, drastycznie zwiększając ryzyko gigantycznego osuwiska. Władze podjęły decyzję o natychmiastowej ewakuacji. Mieszkańcy mieli 20 minut na opuszczenie domów. Około 300 osób opuściło swoje domy, zabierając zwierzęta i co się dało, a 10 dni później, 29 maja, lodowiec runął z hukiem słyszalnym w promieniu kilometrów, tworząc lawinę z tysięcy ton lodu i skał, która zniszczyła 90% zabudowań wioski. Gdyby nie ewakuacja, zginęłyby setki osób, ale Blatten przestało istnieć jako społeczność, a mieszkańcy stracili wszystko.
Bezpośrednią przyczyną są zmiany klimatyczne. W roku 2023 szwajcarskie lodowce straciły 4% objętości, rok wcześniej 6%. Lodowce przez tysiące lat trzymały razem skały. Lód działał jak spoiwo, ale temperatura rośnie, lód topnieje, a skały tracą oparcie, przez co kamienie spadają, tworząc osuwiska. Blatten to nie pierwszy przypadek. W roku 2023 ewakuowano mieszkańców Brienz, 2 lata wcześniej podobna sytuacja. W roku 2017 osuwisko w Bondo zabiło 8 turystów. Trasa na Mont Blanc, po której rocznie chodzi 20 tysięcy osób, została w lipcu 2022 zamknięta przez przewodników, bo lawiny skalne spadały zbyt często.
Miejsce drugie. Sellafield, położony na wybrzeżu Morza Irlandzkiego w Anglii, to kompleks obiektów jądrowych, który w roku 1956 zapisał się w historii jako miejsce pierwszego na świecie komercyjnego wykorzystania elektrowni jądrowej do produkcji energii, choć głównym zadaniem był program militarny. W czasie zimnej wojny Wielka Brytania potrzebowała materiałów rozszczepialnych do bomby atomowej, więc Sellafield przekształcono w ośrodek produkcji plutonu. Przez dziesięciolecia zakład rozrastał się, aż przekształcił w gigantyczny kompleks zajmujący powierzchnię kilku kilometrów kwadratowych z ponad 200 budynków zatrudniający tysiące pracowników. Dziś Sellafield kryje ogromny problem. Zakład codziennie uwalnia do Morza Irlandzkiego około 9 milionów litrów skażonych radioaktywnie odpadów, systematycznie każdego dnia przez dziesięciolecia. Efekt? Morze Irlandzkie oficjalnie uznane za najbardziej radioaktywnie skażone morze na świecie. Jego wody zawierają ces 137 pluton 239, technet 99 i inne izotopy. Prądy morskie roznoszą skażenie na ogromne odległości, dotykając wybrzeży Irlandii, Szkocji, Walii, przez co plaże, ostrygi i ryby zawierają wykrywalne ślady radioaktywności znacznie powyżej naturalnego tła. Badania pokazują, że ludzie mieszkający w okolicy mają podwyższony poziom radioaktywnych izotopów w organizmach. Raport z roku 2020 wykazał zwiększoną śmiertelność z powodu nowotworów w regionie.
Sellafield magazynuje gigantyczne ilości odpadów radioaktywnych. Zbiorniki z płynem, baseny z prętami paliwowymi, bunkry z kontenerami. Część infrastruktury z lat 50. dramatycznie przestarzała, niestabilna, z pęknięciami w betonie i korozją w rurach. Wycieki zdarzają się regularnie. Rok 1957. Pożar w reaktorze uznany za najpoważniejszą awarię przed Czarnobylem. Chmura radioaktywna nad Anglią, tysiące litrów skażonego mleka wylane do rzek.
Zakład częściowo naprawiono, ale wiele problemów pozostało do dziś. Plan dekontaminacji, koszt ponad 100 miliardów funtów, czas ponad 100 lat. Problem? Nie ma technologii do bezpiecznej utylizacji wszystkich odpadów. Część materiałów tak gorąca, że trzeba czekać dziesięciolecia. Baseny z paliwem wymagają ciągłego chłodzenia 24 godziny na dobę. Awaria systemu oznaczałaby katastrofę. Zbiorniki z płynnymi odpadami bulgoczą w temperaturze przekraczającej 80 stopni. Beton systematycznie pęka pod wpływem korozji i promieniowania. Wiek konstrukcji przekracza 60 lat. Inżynierowie żyją w strachu, że zbiornik po prostu pęknie, wylewając zawartość na zewnątrz, skażając teren w promieniu kilometrów, wymuszając ewakuację dziesiątek tysięcy ludzi. Rząd zapewnia, że sytuacja pod kontrolą, ale fakty mówią inne. Sellafield to tykająca bomba zegarowa, której odpalenie tylko kwestia czasu. Zakład nie może być zamknięty, bo odpady już zgromadzone i trzeba nimi zarządzać przez stulecie, a Morze Irlandzkie pozostanie najbardziej radioaktywnie skażonym morzem jeszcze przez dziesięciolecia, jeśli nie stulecia.
Miejsce pierwsze. Turyści na promach, rybacy na kutrach, żeglarze na jachtach. Wszyscy dzielą przerażającą rzeczywistość, o której większość nie ma pojęcia. Mianowicie fakt, że bezpośrednio pod nimi, na dnie Morza Północnego i Bałtyckiego, spoczywa oszałamiający 1 600 000 ton amunicji wojskowej oraz 220 tysięcy ton chemicznych środków bojowych, będących pozostałościami po dwóch wojnach światowych. Pod powierzchnią leżą bomby lotnicze, granaty artyleryjskie, torpedy, miny morskie, pociski rakietowe, naboje oraz broń chemiczna zawierająca gaz musztardowy, fosgen, arsen i inne bojowe środki trujące, które przez dziesięciolecia powoli rdzewieją, korodują i stopniowo uwalniają swoją zawartość do wody. Rok 1945 przyniósł koniec II wojny światowej. Niemcy pokonane, a ich arsenały pełne niewykorzystanej amunicji, której alianci musieli się pozbyć najszybciej jak można. Decyzja prosta: zatopić w morzu i zapomnieć. Statki załadowane amunicją wypływały w kierunku wyznaczonych stref zrzutowych daleko od brzegu. Dowódcy otwierali ładownie i pozwalali, by bomby i granaty wpadały do wody, tonęły i znikały.
W teorii plan działał idealnie. W praktyce rybacy często nie dotrzymywali wyznaczonej trasy, bo paliwo drogie, więc część wracała wcześniej, otwierając ładownię bliżej brzegu. Efektem jest amunicja chaotycznie rozrzucona na dnie, bez systemu porządku czy dokumentacji. Nikt dziś nie wie dokładnie, gdzie leży większość tej broni, bo mapy dramatycznie niekompletne. Część operacji nigdy nie została zarejestrowana, a koordynaty przybliżone.
Szacunki mówią o 23 tysiącach odwiertów, z których 85% już nieużywanych, około 8,5 tysiąca kilometrów rurociągów, z których 20% nieczynnych, a pomiędzy nimi tysiące ton broni. Metal systematycznie koroduje pod wpływem słonej wody morskiej, która przez 80 lat niszczy stal. Stalowe beczki pękają, a ich zawartość wycieka bezpośrednio do wody, gdzie gaz musztardowy i inne środki trujące rozpuszczają się, tworząc toksyczne chmury zabijające wszystko na drodze, a ryby, które pochłaniają trucizny, trafiają do sieci rybaków, zostają sprzedane na rynkach i lądują na talerzach ludzi. Rybacy regularnie wyławiają w sieciach granaty, miny, bomby. Oficjalny protokół jasny: nie dotykać, natychmiast wezwać saperów, ewakuować obszar. Problem nie zawsze przestrzegany. Rok 2010. Rybak z Gdańska wyciągnął minę. Nie wiedział, co to. Wrzucił z powrotem. Mina wybuchła, poważnie uszkadzając statek i raniąc człowieka. Rok 2017. W Niemczech podczas planowania rurociągu przeprowadzono skan dna i wykryto przerażającą liczbę około 300 bomb leżących na trasie. Wszystkie prace wstrzymane, a saperzy przez miesiące usuwali bomby jedną po drugiej. Każda budowa na dnie wymaga sprawdzenia pod kątem niewybuchów, co generuje astronomiczne koszty liczone w milionach euro, wymaga miesięcy prac i stwarza ekstremalne niebezpieczeństwo. Saperzy pracują pod wodą w ekstremalnie trudnych warunkach. Zerowa widoczność, lodowata woda, silne prądy, a przede wszystkim stres, bo jeden błąd może oznaczać natychmiastową śmierć. Bomba leżąca pod wodą przez dziesięciolecia mogła ulec dramatycznym zmianom. Materiał wybuchowy, niestabilny, mechanizm skorodowany, przez co wybuch może nastąpić przy najmniejszym dotknięciu.
Protokół zakłada kontrolowaną detonację na miejscu. Saperzy umieszczają ładunek, oddalają się i wysadzają bombę, co rozwiązuje problem, ale tworzy falę uderzeniową zabijającą ryby w promieniu setek metrów. Problem. Bomb są tysiące, a saperzy mogą usunąć kilkadziesiąt rocznie. Prosta matematyka prowadzi do wniosku, że przy obecnym tempie wystarczy na stulecia.
A bomby nie czekają, tylko korodują dalej i wycieki trują wodę. Badania pokazują poziom arsenu w Morzu Bałtyckim powyżej normy, a źródło jednoznacznie zidentyfikowane jako niemiecka broń chemiczna z lat 40., powoli wyciekająca ze zrdzawiałych pojemników. Ostrygi z Morza Północnego wykazują zawartość toksyn znacznie powyżej dopuszczalnej. Oficjalne zalecenie brzmi ograniczyć spożycie owoców morza z regionu, choć nikt tego nie czyta, więc turyści w restauracjach beztrosko jedzą ostrygi, nie mając pojęcia, skąd pochodzą. Rybacy łowią dalej, bo muszą, to ich zawód. Statki płyną dalej, bo transport morski kluczowa część gospodarki, a tymczasem pod nimi, na ciemnym, zimnym dnie, spoczywa gigantyczne cmentarzysko wojny. Miliony bomb, granatów, min, pojemników z gazem bojowym, wszystkie pokryte rdzą, pękające, wyciekające, uwalniające truciznę, cierpliwie czekające. Eksperci ostrzegają, że w ciągu najbliższych 20 lat korozja osiągnie poziom krytyczny, co doprowadzi do masowych wycieków i utworzenia toksycznych chmur chemicznych w wodzie, których skutki będą katastrofalne dla ekosystemu i ludzi. Efekt? Całkowite zamknięcie łowisk, zakaz kąpieli, ewakuacja dziesiątek tysięcy ludzi i kryzys ekologiczny odczuwalny przez dekady.
Koszt usunięcia wszystkich bomb wynosi setki miliardów euro. Czas potrzebny co najmniej kilka stuleci pracy. Dodatkowo technologia częściowo nie istnieje, bo nie ma robotów zdolnych pracować na takich głębokościach. Rządy doskonale wiedzą o problemie. Regularnie organizują konferencje, wydają deklaracje, ale faktyczne działania minimalne i nieadekwatne do skali zagrożenia. Dlaczego? Koszty astronomiczne, a żaden kraj nie chce wziąć odpowiedzialności za problem stworzony przez poprzednie pokolenia. Niemcy argumentują, że choć to była ich broń, to przegrali wojnę, a alianci wydali rozkaz zatopienia, więc odpowiedzialność zbiorowa. Wielka Brytania odpowiada, że wykonywała rozkazy wojskowe w trudnej sytuacji powojennej. Polska i kraje bałtyckie twierdzą, że to nie była ich broń, więc Niemcy powinni zapłacić. Efekt? Patowa sytuacja. Wszyscy wiedzą, trzeba coś zrobić, ale nikt nie chce płacić rachunku ani brać prawnej odpowiedzialności, przez co bomby zostają tam, gdzie są, rdzewiejąc i wyciekając dalej. A tymczasem turyści dalej pływają promami, jedzą świeże ryby, kąpią się na plażach i nie zdają sobie sprawy z tego, co leży 100 metrów pod nimi.
1 600 000 ton śmierci, 220 tysięcy ton trucizny czekające na dnie morza. Niewidoczne dla oka, zapomniane przez polityków, zignorowane przez społeczeństwo, ale absolutnie śmiertelne. To najbardziej niebezpieczne miejsce w Europie. Niewidoczne, bo ukryte pod powierzchnią wody, zapomniane, bo problem wydaje się abstrakcyjny, ale śmiertelne w sposób przekraczający wyobraźnię.